Tam plantacja cebuli z dymki. Wszystko się już położyło, nawet na tej najpóźniejszej odmianie. Szczypior leży. Jest troszeczkę objawów stymfylium, jest troszeczkę objawów mączniaka, jest troszeczkę objawów alternarii. Natomiast teraz kwestia, co zrobi producent, czy będzie już kopał. Bo tutaj proszę zwrócić uwagę, to miało już być kopane. Producent nie wykopał, bo to już praktycznie nie ma zielonego szczypioru, niewiele jest. Natomiast to jeżeli ta odmiana, jeżeli nie będzie jeszcze teraz kopana w tym tygodniu, to jeszcze by trzeba było zrobić ochronę. Jeżeli będzie jeszcze chciała ta cebula postać, to oczywiście przede wszystkim przed mączniakiem rzekomym można zrobić ochronę akrobatem, dorzucić do tego nawóz o wysokiej zawartości potasu typu KINGLIFE potasowy. I to wszystko. Jeżeli producent będzie chciał to kopać, to dobrze byłoby zabezpieczyć szyjkę, bo te szyje są dosyć grube, żeby to ładnie, ładnie doschło, żeby to trochę poleżało, więc można byłoby zrobić zabieg Amistarem z Topsinem lub Signum, w zależności od tego, co kto będzie miał pod ręką. Oczywiście dokładając też nawóz o wysokim potasie, tak jak już wspomniałem, KINGLIFE potasowy.